Stand up, stand up if you love football.
Inazuma eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal.
Hey!
Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Supernowa!
Ręka Mugen!
Oczywiście, ponieważ jesteśmy najsilniejszą drużyną w galaktyce.
Przecież wcześniej to działało. Jakim cudem im się udało mnie ominąć?
Jest dwa do jednego dla Genesis. Raimon znowu w tyle.
Wygląda na to, że potrafią błyskawicznie dostosować swoją taktykę do naszych działań.
Widzicie, Genesis to nowa rasa ludzi. To nie wasza wina, oni są po prostu lepsi. Pokonają was w każdej sytuacji.
Ugh, niszczysz piękno gry w piłkę nożną i ja ci tego nie daruję! Decydujące starcie! Część druga! Niszczysz piękno gry w piłkę nożną!
O czym ty mówisz, chłopcze?
Kpisz sobie z naszych umiejętności, nad którymi tak ciężko pracowaliśmy!
Nic nie idzie na marne. Musisz przyznać, że twoja mała grupka jest o wiele silniejsza od czasu rozgrywek z Gemini i Epsilonem, a oni czerpali energię z meteorytu. Tak, można przyznać, że Raimon również doświadczył energii meteorytu, więc nie bądź taki wyniosły.
Och.
Dobrze wiesz, że staliście się o wiele silniejsi, odporniejsi i bardziej agresywni. Pozbyliście się najsłabszych ogniw z drużyny i to was wzmocniło.
Zastępując słabych silnymi, to tak samo bezduszna decyzja, z jaką i my się mierzymy, konkurując z potęgą Aliusa.
To nie tak! Tu wcale nie chodzi o słabość!
Daj spokój, przestań się oszukiwać, chłopcze. Byli bardzo słabi. Dlatego doznali kontuzji. I w ten sposób zmusiłeś ich do opuszczenia drużyny.
To kłamstwo!
Byli niepotrzebni i dlatego ich wyrzuciłeś.
Nie, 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 nieprawda! Nie są ani słabi, ani niepotrzebni. Bardzo się mylisz. I mam zamiar ci to udowodnić. Aaaa!
Właśnie, daj im popalić, Mark!
Wygląda, jakby Mark nad sobą nie panował.
Właśnie, że nie. Po prostu wyzbywa się złości.
Dał się sprowokować.
I to ma być ta potężna drużyna, którą trenowałaś? Oni mają mnie powstrzymać, Lino? No boję się, boję.
Co za wstyd. Lepiej wracaj na bramkę. Nadajesz się do stania w miejscu, tylko to potrafisz.
Nie prowokuj mnie!
Supernowa!
Co mam teraz zrobić? Ręka Boga!
Co za szczęśliwy traf! Blaze i Frost polecieli jak strzała do bramki i odbili piłkę!
Cała drużyna musi nadstawiać karku, by ratować bramkarza. Jest najsłabszy z całej drużyny. Przez niego przegracie.
Mój zespół nie jest słaby! Udowodnię ci to! Wszyscy się przekonacie!
Genesis idzie na całego! Nadal jest dwa do jednego, ale jak długo? Raimon już nie daje sobie rady!
Oddawaj piłkę!
Traci panowanie.
Nigdy go nie widziałem aż w takim stanie.
Ale jest wściekły.
Koniec pierwszej połowy! Genesis jakimś cudem ma tylko jeden punkt przewagi nad Raimonem.
Ha?
Uspokój się, Mark.
Powiedział, że Kevin i reszta są słabi. Udowodnię, że się myli. To przecież dla mnie ważne. To przyjaciele.
Rozwścieczył ciebie tak samo jak i mnie. Też chcę mu przytrzeć nosa, żeby w końcu przestał bujać w obłokach.
Och. Pani nie jest zła.
Bo zdałam sobie z czegoś sprawę. To jest po prostu niemożliwe, żeby zmienić czyjeś poglądy, jeśli ta osoba tego nie chce, jeśli w ogóle nie chce zmienić siebie. Ale jeśli wszyscy będziemy działać razem, jeśli wspólnie spróbujemy zmienić jednostkę, to może nam się to uda. A wiesz, kto mnie tego nauczył? Właśnie ty. Ty i twoja drużyna.
Mówi pani poważnie?
Mnie też pomogłeś, kapitanie. Zmieniłem się na lepsze dzięki tobie i całemu zespołowi. Teraz inaczej patrzę na świat.
Wspieracie mnie. Przepraszam.
Wiesz, Mark, nie tylko ty jesteś wściekły, my też.
I masz rację, że to niesprawiedliwe. Chcemy walczyć za naszych przyjaciół. Musimy działać razem.
Wiem, że tak. Musimy.
Udowodnimy, że nie jesteśmy słabi. Wszyscy się o to postaramy.
Pomożemy ci, Mark. Zrobimy to razem.
Mm. Mm. Jesteście świetni.
Teraz są zespołem w każdym znaczeniu tego słowa.
Nadal możemy wygrać, prawda?
Tak!
Świetnie ci idzie! Tak trzymaj, dobrze?
Do, dobrze.
Rozpoczęła się druga część decydującego starcia. Genesis walczy zaciekle i cały czas jest na prowadzeniu. Raimon będzie potrzebował cudu, by z nimi wygrać. Na pewno są tego świadomi.
Pokonam cię!
Nie bądź taki pewny siebie, nie boję się.
Co to było? Evans w ostatniej chwili zmienia ruchy i z łatwością wymija Xaviera.
Zmieniłeś taktykę od czasu pierwszej połowy.
Nie jesteś dość dobry, żeby z nami grać, czterooka mucho! O?
Raimon przejmuje prowadzenie i trzyma piłkę z dala od Genesis. Jeju, co za niespodziewana zmiana!
Co to ma znaczyć? Co tu się dzieje?
Zapomniałem, że jesteśmy zespołem. Wszyscy przez cały czas starali się tak bardzo jak ja. Nowi gracze też dawali z siebie wszystko. Nie tylko ja chcę wygrać ten mecz. Wszyscy chcemy. I tak was pokonamy! Wspólnymi siłami całego zespołu!
Zabójcza formacja dwa!
Mur czasoprzestrzeni! Jak to?
Zabójcza formacja dwa rozbiła mur czasoprzestrzeni w drobny mak, jakby nie istniała. Raimon strzelił kolejnego gola.
Tak!
Super!
Widzisz, ojcze? Taka jest przyszłość. Oni są coraz silniejsi.
To jakiś żart. Jakim cudem Genesis stracił dwa gole?
Połączyliśmy nasze serca, nasze emocje i obawy w jedność i nasza moc wzrosła.
Tak bardzo się o siebie troszczą. Czy naprawdę właśnie to im pomogło? Nieważne. Nasz ojciec się o nas troszczy. A my o niego, więc nie potrzeba nam nikogo więcej! Supernowa!
Ech. Ręka Mugen!
Co jest?
Aaaa! Mega główka! Dawaj!
To niesamowite. Jedność daje im ogromną moc. Uderzamy jeszcze raz! Supernowa!
Darren, wstawaj, dasz radę!
Spróbuję, Mark.
Musisz! Jesteś bramkarzem! Wynik meczu zależy od ciebie! Jesteś jedyny w zasięgu tej piłki! Weź się w garść!
Wierzę w ciebie, działaj, Darren!
Uda ci się!
Uda. Uda mi się! Obronię naszą bramkę! Ręka Mugen!
To jest niemożliwe!
Idealnie chwycił strzał Supernowy!
Świetnie!
Ten ruch to ręka Mugen poziom trzeci.
Nic z tego nie rozumiem. Skąd oni czerpią tę ich ogromną siłę? Czy mają źródło mocy o wiele potężniejsze od meteorytu Aliusa?
Widzisz? Mówiłem, że ci się uda!
Dzięki, Mark.
Jeśli dalej tak będzie.
Xavier, zdejmuję z ciebie limiter.
Dlaczego to robisz, ojcze? Jeśli go zdejmiesz, to wszyscy będą... A?
Czy ja widzę strach w twoich oczach? Bardzo zawiodłem się na tobie. Bellatrix, od teraz ty jesteś kapitanem Genesis.
Jestem zaszczycona.
Nie możesz tego zrobić.
Cokolwiek teraz się wydarzy, nie wróży niczego dobrego.
W końcu do tego doszło.
Limiter. Uwolnienie.
Kiedy się ruszyła? Gdzie ona jest?
Żaden człowiek nie może tak szybko biegać. Czy tylko limiter sprawiał, że byli ludźmi?
Aby energia ich ciał nigdy się nie wyczerpywała, nałożyliśmy limiter na ich zdolności. Lecz teraz zobaczycie ich prawdziwy potencjał. Zbliża się wasz koniec. Oni są niezniszczalni.
To nieludzkie. Jeśli tak traktuje te dzieciaki, to oni...
Ich mięśnie zaczną się rozrywać, a kości łamać, wyniszczą swoje ciała. Dosyć tego, ojcze! Powstrzymaj ich natychmiast!
Sama jesteś temu winna, Lino. Sprowokowałaś mnie.
Ojciec chce tego samego, co my. Jego prośby są naszym rozkazem. Będziesz ofiarą najsilniejszego ataku Genesis! Gwiezdny pingwin!
Ręka Mugen!
Gol! Ręka Mugen została zmiażdżona po raz trzeci. Trzecia bramka wysuwa Genesis na prowadzenie. Yeah!
Właśnie tak, moi drodzy. To jest nasza prawdziwa moc i tym was pokonamy!
Wszystko w porządku?
Nie możemy się poddać. Ojciec by nam tego nie wybaczył.
To prawda. To jest wola ojca.
Co się z nimi stało? Oni przecież... Wykorzystuje ich. Wszyscy z Genesis dla ciebie są pionkami!
Za wolno! Co? Grasz tak po tym, jak zdjęliśmy nasze limitery? Skąd macie taką moc?
To wszystko nie ma sensu!
Oni po prostu współpracują.
To jakiś skandal! Genesis musi wygrać ten mecz!
Ich serca biją jednym rytmem.
Dajesz, Axel!
Blaze nie odebrał tego podania. Genesis przejmuje piłkę.
Oddajcie naszą piłkę! Jeszcze z wami nie skończyliśmy!
Dzięki, Sean. Dokładnie wiedziałeś, gdzie się ustawić. Świetnie.
Ognista burza!
Mur czasoprzestrzeni! A? Dlaczego ich atak jest teraz silniejszy? A!
Udało się! Obronił ją!
To jeszcze nie koniec!
Hej, to stara zagrywka! Szykują się do strzału!
A! Axel, Sean, szykujcie się! A!
Chodź, Axel! Atakujmy!
Tak!
Aaaa!
Gol!
Tak!
Blaze i Frost atakują niesamowitym podwójnym strzałem i nagle zrobił się remis.
Nazwę to! Ten atak to ogniołamacz!
Hmm.
Niemożliwe! To nie może się dziać!
O co tutaj chodzi?
Udało się!
Mhm.
Wspaniale, chłopaki!
To było ekstra. Nigdy wcześniej tak nie strzelałem.
Mhm.
Dobra robota.
To ich sekret? Sekret ich sukcesu? Nie wierzę. Nie wierzę!
Jeszcze z nami nie wygrali!
Nasz styl gry ich zdominuje!
Chwileczkę, coś się dzieje! Xavier i Bellatrix przedzierają się przez obronę Raimona.
Gwiezdny Pingwin!
Ręka! Mugen! Powstrzymam was! Nie zdobędziecie kolejnego punktu! Uda mi się zatrzymać tę piłkę! No!
Co za niesamowite przechwycenie! Dziś Gwiezdny Pingwin wraca na ziemię!
To jest poziom czwarty.
Zatrzymał nasz najsilniejszy atak?
Jakim cudem on ich pokonał?
On nic nie rozumie. Nie wie, czym jest prawdziwy duch walki, czym jest prawdziwe serce. Ale my wiemy.
Co ty na to, Herli?
Przejmij, Jack!
Tutaj, Scotty!
I co teraz?
Czuję to. Czuję moc wszystkich w piłce. Wszystkich. Nie tylko nas na boisku, ale wszystkich, którzy kochają piłkę nożną. Moc fanów z całego świata. Czuję ich myśli i czuję, że chcą, byśmy wygrali. Właśnie tak! O to chodziło dziadkowi! Teraz rozumiem! Ha!
Ziemia!
W imieniu ojca trzeba to powstrzymać!
Nie pozwolimy strzelić im bramki!
Zatrzymajcie tę piłkę! Spoczywa na tym los całego świata!
Widzę to! Teraz rozumiem.
Gol! Raimon strzela bohaterskiego gola i mamy gwizdek!
Co, co to ma znaczyć? To, to, to jakiś żart? Bo...
Udało się wam. Wam wszystkim.
Koniec gry! Raimon wygrał wynikiem cztery do trzech. Wierzycie w to? Bo ja nie! Akademia Aliusa została pokonana! Tak!
O tak!
Piękne zwycięstwo!
Już rozumiem, Mark, dlaczego tak bardzo kochasz futbol.
Widzisz, ojcze?
I to ma być koniec? Wystarczyła tylko siła serca?
Chciałam wygrać z całego serca, żeby ojciec był ze mnie dumny.
Mark?
Hej.
Chyba zrozumiałem siłę jedności.
To świetnie. Cieszę się razem z tobą, bo lepiej późno niż wcale, prawda, Xavier?
Xavierze?
Myślę, że już przejrzałem na oczy. Zrozumiałem, co chciałaś mi przekazać.
Xavierze. Wybacz mi. Przepraszam, przeze mnie tyle wycierpieliście.
Ojcze?
Cóż, Lino, zrozumiałem, że i ja byłem opętany przez meteoryt Aliusa. Sprawiłaś... Nie, ty i twoja drużyna sprawiliście, że zdałem sobie z tego sprawę.
Cieszę się.
Teraz już wiem, że plan Genesis to była jedna wielka pomyłka.
Jak śmiesz! Jak śmiesz nas porzucać po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy! Nie pozwolę na to, ty mały tchórzu! Eee!
Nareszcie zakończyliśmy długą walkę z Genesis. Szkoda, że jest to już koniec naszej przygody z trenerką Liną. Musimy pożegnać się z nią i z Xavierem. Ale niestety zagrożenie ze strony Akademii Aliusa jeszcze nie minęło. Czeka nas więcej przeszkód. Oglądajcie kolejny odcinek. Wieczne zagrożenie! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska na zlecenie T V P A B C. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Dorota Dziadkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.